Witam was serdecznie kolejnego dnia. Dzisiaj jest sobota i jestem już w domu, tak jak powiedziałem wczoraj. Wróciłem z sejmiku i zobaczcie, jaka brzydka pogoda. Powiem wam, że leje strasznie, naprawdę leje strasznie. Jak dobrze, że wróciliśmy wczoraj, a nie, że na przykład był sejmik do soboty, bo w taką pogodę wracać to naprawdę byłaby katorga. A tak wczoraj wróciliśmy bardzo szybko, bo w niecałe 2 godziny dowiozłem nas wszystkich bezpiecznie do domu. No i trasa była wtedy naprawdę, naprawdę dobra, mimo że już tam w okolicach Jawora, tam nawet troszkę wcześniej, kilka razy chwyciła nas taka przelotna ulewa, ale ogólnie trasa była bardzo dobra. Dobra, dzisiaj plan jest taki, że zawiozę regały, które kupiłem w Zielonej, do mojego nowego studia, tam je zostawię i dzisiaj z rodzinką jedziemy do Wałbrzycha, na Manhattan. To jest taki targowisko. Muszę sobie kupić spodnie, bo ostatnie dżinsy mi strzeliły. Tak, ja dżinsy bardzo często noszę i ostatnia właśnie para mi ostatnio strzeliła. A że ja kupuję tylko dżinsy w tym jednym miejscu, mam jedno takie stoisko, więc znowu jadę sobie kilka par kupić i będzie znowu zapas na rok czasu spodni. Dobra, ja się zbieram, jadę po żonę i syna, bo z córeczką jestem właśnie w tym momencie i jedziemy do Wałbrzycha. Witam was serdecznie! Tak jest, jest kolejny dzionek, poniedziałek. Słuchajcie, jadę teraz do pracy i trochę wam może opowiem o moich wrażeniach. Wrażeniach z miejsca Młodzieżowego Centrum, czy tam MDK w Zielonej Górze, ale tak patrząc się moimi oczami, czyli osoby, która prowadzi poniekąd pracownię techniczną. I czy zazdroszczę nowego budynku, gdzie mieści się zielonogórski MDK? Poniekąd tak, ale z drugiej strony patrząc się na wielkość sal, jakie oni tam posiadają, to powiem wam, że mają straszne, straszne klitki. Jednak moja sala jest ogromna w porównaniu z tym, co mają tam Tamtejsi nauczyciele i tamtejsze dzieci. Ej, kamera, łap mnie. Coś znowu się zgubił śledzenie twarzy. No nieważne, to mnie posłuchajcie w takim razie. Sorry za te wycieraczki, ale musiałem też sobie szyby przeczyścić. Dobra, czyli jeżeli chodzi o wielkość sal, nie zazdroszczę im. Jeżeli chodzi o wyposażenie, powiem szczerze, niedużo widziałem, ale z tego co widziałem, no to powiem, że udało mi się naprawdę zgromadzić, zakupić, czy to z pozabudżetowych, czy to częściowo z budżetowych, czy to z moich prywatnych, ale będącym w pracowni, mamy o wiele lepiej wyposażoną pracownię. Czego jedynie mogę zazdrościć? Porządku <laughs> i umiejętności posegregowania na przykład narzędzi. Zobaczyłem, jak to robią inni i mam nadzieję, że teraz uda mi się to wprowadzić w mojej sali. I właśnie jadę zrobić pierwsze takie porządki, bo przed wyjazdem wyciągnąłem jeden regał, aby zamontować dwa nowe. Ten regał nawet tak sobie leży wewnątrz pracowni. Tak, tego zazdroszczę. Zazdroszczę im, że mają tak wszystko ładnie, sterylnie poukładane. <laughs> No. No i czy coś jeszcze? Kurczę, nie wiem. Chyba nie. A jeszcze jednej rzeczy im zazdroszczę. Zazdroszczę im wiertarki stołowej Tak, przyda mi się wiertarka stołowa, mam nadzieję, że się jej dorobię. I zazdroszczę im stołu warsztatowego z prawdziwego zdarzenia. Naprawdę mają fantastyczny stół warsztatowy. I też taki stół kiedyś będę miał. Tak, kiedyś mi się uda i taki stół zakupić. Dobra. Jesteśmy na miejscu, parkujemy. Idę do siebie. Jest wieczór, wieczór, nie widać mnie kompletnie, sorry panowie. No i panie, jeżeli tutaj są. Słuchajcie, chyba dzisiaj przesadziłem troszkę na grupie B, grupie R1B <laughs> z trudnością zadania. Z trudnością zadania, jakie zadałem pod koniec zajęć, ale chłopaki tak sobie dobrze dawali radę, że pomyślałem, no że trzeba coś trudniejszego, no ale chyba przesadziłem, ponieważ kazałem im w Edworze, prosiłem ich, aby zrobili w Edworze algorytm myszy w labiryncie, co jest wbrew pozorom strasznie trudne. Tym bardziej, że tam trzeba się troszeczkę naklikać, aby stworzyć te warunki, aby stworzyć te instrukcje zachowania myszy w momencie, kiedy wykryje przeszkodę z lewej, z prawej, z przodu i tak dalej, i tak dalej.
No i chyba przesadziłem. Chyba przesadziłem. Troszkę mi teraz głupio, że tak trudne zadanie im zrobiłem. No ale jest to grupa tak naprawdę <laughs> kontynuująca edukację, więc zadania tam powinny być trudne. No ale chyba przesadziłem. Jednak chyba to jest za trudne zadanie, mimo że to jest piąta klasa podstawówki. Więc wydawałoby się, że no nie jest źle, jeżeli chodzi o ich wiek, o ich przygotowanie, powinni dać sobie radę. Część z osób dobrze kombinowała, ale oni się poddają już, kiedy mają zrobić trzeciego ifa. <laughs> Dobra, za tydzień będę musiał z nimi to jeszcze raz powtórzyć od początku. Wyjaśnić im wszystkie zdarzenia, jakie mogą wystąpić w trakcie podróży naszej myszy po labiryncie i wyjaśnić im, jak ta mysz się powinna zachować w momencie, kiedy na przykład wykryje przeszkodę z przodu i na przykład z lewej strony, tak? Zresztą nie, w sumie tam nie ma. Jak wykryje przeszkodę z przodu, albo jak wykryje przeszkodę z lewej, albo jak na przykład wykryje przeszkodę i nagle uderza cały czas tą przeszkodę, bo nie może się wydostać. Ajajajajajaj. No dobra. Pomyślimy, pomyślę, przygotuję może jakąś taką prezentację a propos tego algorytmu. No bo jednak tam trzeba troszkę pomyśleć. Szkoda, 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 że młodzież, dzieci są tak, tak niecierpliwe. One chcą już i teraz. Zamiast się chwilę na ten moment zastanowić, jak to powinno wyglądać, to oni chcą już i teraz. Nic z własnego pomyślunku. Szkoda, szkoda. No nic, trudno. Przygotuję im jakąś taką krótką prezentację a propos tego, omówię z nimi każdy z warunków, a potem niech spróbują jeszcze raz napisać. Jak im się nie uda, no to pokażę im gotowy program i go omówię. No nic. Dobra, idę na zakupy. Witam was serdecznie! Dzisiaj wtorek. Już rano byłem na pobraniu krwi. Tak, pobrali mi 3 fiolki krwi. Wiecie, robię badania a propos tych moich bólów w klatce piersiowej. Jak na razie jedynie mam wyniki z RTG i są chyba dobre, no. Jakieś tam skrzywienie kręgosłupa mam, no ale kto w dzisiejszych czasach, tym bardziej pracując <clears throat> przy komputerze, nie ma skrzywienia.
A dzisiaj właśnie byłem w pierwszy raz w tym laboratorium w mojej przychodni. Ja w ogóle nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz robiłem jakiekolwiek badania krwi. Przyznam się wam, że no z 10 lat to na pewno minęło, jak nie więcej. I pierwszy raz byłem właśnie w tym laboratorium i powiem wam, że jestem mile zaskoczony, bo nie było kolejki. <laughs> Nie było kolejki, więc tak naprawdę od razu weszłem do środka, wszedłem do środka i załatwiłem to, co miałem załatwić. No a jutro mam USG. Tak, czuję się jak kobieta. Będę miał USG. No, dobra, wracam do domu. Byłem u rodziców. Pozabierałem co musiałem, co miałem tam do zabrania. Jadę do domu i będę się szykował na zajęcia popołudniowe. Dzisiaj zajęcia mam z dzieciaczkami oraz z młodzieżą i muszę dla młodzieży przygotować coś do pracy. Miałem załatwić te łańcuchy. Niestety jeszcze ich nie załatwiłem na gąsienicę, ale muszę też przemyśleć sprawę zrobienia tych gąsienic. Znaczy, tam zadanie dla dwójki to no na pewno potrzeba jeden łańcuch, trzeba po prostu skrócić i będzie trzeba to raczej zrobić w tym momencie ręcznie pilnikiem. Nie będą zadowoleni. Mam nadzieję, że im się to uda i że będą mieli chęci, aby to zrobić, bo z młodzieżą różnie bywa. Więc